Witam wszystkich ponownie, ludziska, tutaj Shoehart i kontynuujemy grę e, Broken Sword trzy The Sleeping Dragon. E, I tak, tutaj mamy segregator i ten zniszczony komputer i mamy te dwie gwiazdki. I nauczyłem się, jak je mamy przemieniać. Tutaj mamy mm, P G up i P G down. I mi się właśnie przemienia te gwiazdki, więc sprawdźmy ten segregator, może tam będzie klucz do tego sejfu.
This was one serious binder collection.
To tyle. Ja się tak napracowałem, a ty nie wiesz? Aha, może jeszcze oglądniemy ten sejf, będzie coś...
Under the floorboard was a small safe with an electronic lock.
No. Musimy, ludziska, się dowiedzieć, co jest w środku. Jesteśmy dziennik... O, łazienka. Jesteśmy dziennikarzami, więc musimy to... Musimy się tego dowiedzieć.
The wash basin was surprisingly clean.
Okej. No to pewnie nie używał. A sprawdź C D S.
I'd always dreamed there were men out there capable of cleaning the toilet, but he wasn't one of them.
O, fu.
Some things I just didn't need to examine.
Okej, mamy bidet. Okej. Czyli łazienka, która praktycznie nic w niej nie ma i nic nie możemy zrobić. Mm. Okej, coś tu jeszcze jest. Gdzie mogłaby być ta kombinacja? To są drzwi wyjściowe.
It was Vernon's front door. It led back out to the hallway.
Nie chcę iść na korytarz. Gdzie on... Czekajcie. Szminka, to, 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 to... Sprawdź wizytówkę.
That wasn't the right thing to do.
Ej, no nie o to mi chodzi. No, uderz się jeszcze w ten. O to mi chodzi. Mm, może na wizytówce coś jest, co?
No way was I doing that.
Mm. No, gdzie on mógł schować tą kombinację, ludziska? Wiem, wróćmy się do tego pomieszczenia, gdzie na, e, znaleźliśmy się tutaj na początku. A może za obrazem schował?
The picture was a pleasant touch.
Hmm.
Another Steve Jobs original.
Okej, jak wolisz. Wejdź tam. Okej, to miejsce może mieć jakąś tajemnicę jeszcze.
The wardrobe was stuffed with unwashed clothes. Disgusting.
Okej, to już wiemy. Telewizor. Monitor. Łóżko. Tu jest ta chińska, chińska strawa. Wyjście... No kurczę. Nic nie zrobimy. Nie, nie wiem.
Hmm. Najprawdopodobniej hasło było
Who needs ornaments when you've got a T V?
albo na komputerze, albo w jego pamięci.
There was nothing else to be found on his body. He was dead.
No, chyba tak.
Very dead.
Nie wiem, kurde.
I could have hit buttons at random, but getting the combination that way would have taken weeks.
Ale przynajmniej byś wiedziała, co jest w środku. Nic tam na pewno nie ma.
The trash can contained no clues.
Okej. Tutaj nic nie ma. Tutaj też nic nie ma. No to nie wiem, ludziska, no. Wychodzimy stąd, no. Zostawimy ten safe. No po prostu nie mamy nic. Przeszukałem ten pokój razem z wami. Nic nie znalazłem. Złaś. Nie czuję się z tym najlepiej, że zostawiłem ten safe. Ale wyjścia nie mamy. Możemy tu wejść?
I couldn't open the door. It was locked.
Okej. To złaś tutaj. Może ta jego dziewczyna zna ten szyfr. Najwyżej się wrócimy. Okej, mamy tu śmieci. Zobacz to.
It was a typical trash can.
Okej, fajnie wiedzieć.
There had to be a clue around here somewhere.
No.
But not in there.
Oh. No to co to jest?
It was just an old sheet of newspaper.
To weź to. Sprawdźmy, co to za kawałek gazety.
But you never know what might come in handy.
To jest ta gazeta, tak? Sprawdź ją.
No way was I doing that.
No i no, no. Fajnie. Okej. O, możemy sobie tutaj wejść. Więc wejdźmy tutaj.
The gate was locked.
No, fajnie. Wejdź na ulicę. O, tam ktoś stoi, parkingowa pani. No tu tutaj.
I considered leaving the area,
Nie! Wyjdź, wyjdź, nie chcę.
but decided to remain here.
O! Jeszcze nie skończyłem tutaj. No, zobacz na nią.
The woman was a traffic warden. Maybe she'd seen something.
O nie. Policjantka. Najpierw wejdźmy do tej kobiety. Myślę, że to jest ta jego dziewczyna. A ona może znać tę kombinację i to by było bardzo miłe.
Beatrice was sitting in the gardens waiting for her boyfriend.
Okej.
One good thing about being a goth, you don't have to dress up to be in mourning.
Okay. A, jakaś ty dowcipna.
Bonjour, mademoiselle.
Bonjour.
Are you Beatrice?
How do you know my name?
I'm Nicole Collard.
Vernon was going to meet you.
That's right.
He was supposed to come here afterwards. Where is he?
I'm sorry. Vernon is... He won't be coming.
What's happened?
Okej, co mówimy?
Did you see a dark-haired woman run past this way?
No. What's happened to Vernon?
Spokojnie, chwilka.
Talking to a goth about death felt like being in a vampire movie. Beatrice, I'm afraid I have some bad news.
It's Vernon, isn't it?
He's dead.
What?
I'm sorry.
No! You're lying! I don't believe you!
Nie, nie uciekaj! Jezu! Gdzie moja kombinacja? Gdzie ona uciekła? Ah, świetnie. Wyjdź. To po rozmowie, jakże miłej, przejdziemy do tej pani policjant.
Bonjour.
Yes.
I wonder if you can help me.
I doubt it. And anyway, I'm on duty.
Mm, bardzo miła.
It's pretty quiet this morning.
It's Sunday. What do you expect?
Brunetkę się zapytaj.
Did you see a dark-haired woman a short time ago?
No.
You seem very sure.
My job is to look at cars, not people.
I must find her. She nearly killed me.
How terribly...
As a matter of fact, it was.
Spare me the story, please.
O Jezu, ale ona jest. Pokaż jej legitymację.
Bah! What does this prove? Any fool can throw together a fake I D.
True, but only a real fool would impersonate a journalist at my paper.
Ach. Pokaż jej tą łuskę, może zmięknie.
Take a look at this.
Interesting. twelve millimeter, and recently fired.
That's right. But how do you know about...
Firearms? Let us just say I have not always been a traffic warden.
No to co cię zmusiło, żebyś przestała tam pracować?
What else can you tell me about it?
From the headstamp, manufactured in Prague. And the gun itself? The new Magnum, if I'm not wrong.
You can tell all that from the shell?
You just have to know what to look
O Jezu, to jest dziennikarka i ona tego nie wie.
It came from the gun of the woman who tried to kill me.
for. This is not a Saturday night special. You are dealing, I think, with professional killers.
Can you help me?
Założyć, załóżcie spółkę.
Fire away. Ha! My little joke.
Did you see a dark-haired woman running by here earlier?
Was she the one who fired those shots?
Yes, that's right.
Sorry, I didn't see her. I wish I had.
Dobra, powiedz jej o niej.
Do you happen to know a young computer programmer called Vernon?
Does he have a car?
Not that I'm aware of.
Then it is highly unlikely that I have met him.
Dobra.
Thanks for your help.
Ale nie rozumiem, dlaczego ona nie powie, że on został zamordowany.
Goodbye.
Co ona to dla siebie trzyma?
I considered leaving the area,
Nie!
but decided to remain here.
Kombinacja musi być gdzieś tutaj. O!
The door was shut fast and wouldn't open.
Hmm. A to auto? Jest w nim coś dziwnego? Nie. Nie ma. Hmm, tu ktoś chodzi. Poczekaj, gościu z dyskorolką.
Hi.
Well, hi there, beautiful. You are looking for something?
I might be.
<laughs> You have come to the right place.
Och.
Right place, right guy, huh?
That's how it looks to me, too.
Were you around a little earlier?
Oh, I've been around a while.
Oh, that's good. I'm a reporter and I need to ask you a few questions.
Pokaż jej, pokaż nie jej, tylko mu legitymację.
Hey, you should get yourself a new photographer, honey.
Oh, do you think so?
Drop by my studio sometime.
Nie dziękuję.
Did you see a woman run past a little earlier?
Don't think so. Women usually slow down on this corner.
They probably can't believe what they're hearing.
What?
I said I can quite believe it.
You could try a Twitcher.
Who's he?
She, the traffic warden, doesn't miss a thing.
No i uszło.
Do you happen to know a guy called Vernon?
The coder?
Yes.
Yeah, he's cool. Hangs out in the park with his girlfriend.
I'm afraid he's been killed. Shot.
Nawet ja mu powiedziała, że ktoś go zastrzelił, ale tej policjantce nie.
Oh man, that's too bad. Still, a neighborhood like this, uh, only the brave survive, huh?
Pokaż mu tą łuskę.
Have you seen a shell casing before?
Sure.
It's from a real gun.
Big deal.
It was a big deal. For somebody.
Wyjdź.
So where's your posse?
What?
Big guy like you? Gotta have a posse, surely.
Oh, yeah, sure. Uh, I, uh, I got two.
Wow.
Uh, how about you? You, you got a posse?
Oh yeah, but I like to keep it secret.
<laughs> Gotcha.
Thanks for your help. Goodbye.
Okej.
I considered leaving the area,
Nope.
but decided to remain here.
Okej, ludziska. E, ja chyba pójdę do... O, tu jest jeszcze sprzątaczka, proszę bardzo.
Bonjour, madame.
Bonjour. I tell you, I've had enough of this job.
Okej.
Day in, day out, the same old drudgery, huh?
Why don't you give it up, then?
Give it up? Who do you think you are telling me to give up my job?
I thought...
Thought you were too good for the likes of me, I expect?
No, not at all. I didn't mean...
I was a dancer once, you know. At Le Moulin Rouge. So stick that on your velo and ride it.
That's wonderful.
Of course, Alphonse, <laughs> he wouldn't have any of it. I'll not have you flashing your knickers out of Paris, he said. Get a proper job. So,
A real liberated man.
he was an angel. I won't hear a word against him.
Musiałaś tak o nim gadać.
Do you know a young man called Vernon?
I'm sure I don't know what you're suggesting. I am a married woman. Of course, between you and me, in my dancing days, it was a different matter.
Did you see a dark-haired woman a short time ago?
No? Perhaps that dear traffic warden might have.
Już o niej byłem.
She always knows what's going on. It happens to all of us. No one escapes.
What do you mean?
Okej.
Look at the picture. Your looks have gone already.
Just what a girl likes to hear. Thanks for your help.
Okej. Czyli ci ludzie
Goodbye.
Au revoir.
nic nie wiedzą. Nie wiem, po co ja w ogóle stracę głowę, żeby sobie z nimi rozmawiać. Okej. Hmm. Kusi mnie, żeby jeszcze raz może przeszukać to pomieszczenie i sprawdzić, czy na pewno nie było tego szyfru. Hmm. No przecież sprawdziliśmy wszystko. Coś ominęliśmy? Chyba nie. Hmm. Cóż, idziemy tam czy nie idziemy? O, trzeba to rozegrać.
The door was shut fast and wouldn't open.
Hmm. Może wróćmy tam na sekundę. Sprawdzę tylko, czy na pewno czegoś nie zostawiliśmy. Bo kurczę, ta skrytka jest strasznie intrygująca. Okej, mamy mieszkanie, tak. Tutaj nie ma nic, tu nie ma nic, tam nic nie ma. Tu jest skrytka. Może ten segregator, no Jezu, weź ten segregator do ręki.
This was one serious binder collection.
Co za skoroszyty. Nieważne. To nie jest teraz najważniejsze pytanie. Okej. Szafa... Nie, nie chcę wychodzić. No, no, uważaj, uważaj. Praca dziennikarki jest naprawdę niebezpieczna. Tu nic nie ma w tym pokoju. Została nam łazienka. Jeżeli w łazience nic nie będzie, to ja się naprawdę poddaję, ludziska. Widzicie, próbowałem ten safe mm, otworzyć, ale sami widzicie, nie da się. Nic nie mogę z tym zrobić. No i nic nie ma. Dobra, idziemy do tego jakiegoś domu kogoś tam, bo tego sejfu nie da się otworzyć. Chyba że jeszcze raz coś tu sprawdzić.
Perhaps I should make a call.
Dzwoniliśmy do niego?
I wondered if Andre might have any ideas.
Z tym szyfrem, tak?
André Lobineau?
Hi, Andre.
O właśnie, o właśnie.
There's a safe in the apartment, hidden under the floor.
In the coder's apartment?
That's right.
Seems to me you need to find the combination for that safe.
I to tyle? Mam znaleźć kombinację.
Andre, I'm going to get back to the investigation.
Okej, on nam powiedział, że mam znaleźć kombinację w mieszkaniu tego gościa. Więc ona gdzieś tutaj na pewno jest.
The trash can contained no clues.
Przeszukajmy jeszcze raz. Wiem, że to do oglądania może być naprawdę nudne. Ale... Cóż.
W tej skrytce musi coś być ciekawego. Komputer jeszcze raz. Nie ma nic.
The computer was badly damaged.
Ten koleś może ma coś jeszcze, przeszukaj go.
There was nothing else to be found on his body.
Okej, skoro tak twierdzisz, telewizor.
Who needs ornaments when you've got a T V?
No nie wiem. Drzwi. Może wyjdźmy.
The door was securely locked.
Okej.
I couldn't hear anything.
Okay. Warto było spróbować. Tutaj nic, na stole nic. Tutaj na pufie, na fotelu też nic. Łazienka jeszcze raz. No, uważaj. Jeszcze raz to.
The wash basin was surprisingly clean. I'd always dreamed there were men out there capable of cleaning the toilet, but he wasn't one of them.
Ciekawe.
Some things I just didn't need to examine.
A może tam jest ten kombinacja. Czy on, czy on ma, czy on ma stanik? Czy on ma stanik tutaj zawieszony? Hmm. Wyjdź. Cóż.
The picture was a pleasant touch. Another Steve Jobs original.
No już to wiemy. Wejdź jeszcze raz tutaj. Jeszcze raz do tej szafy.
The wardrobe was stuffed with unwashed clothes. Disgusting.
Jeżeli ten szyfr jest na przykład pod sejfem, to się naprawdę zdenerwuję.
Whoever did the dusting here never got round to the T V. An old monitor had been stuffed in the corner.
Fajnie.
Cold Singapore noodle with tea bag. Gross.
Hm. No nie ma tego tu, no. Pewnie wy widzieliście ten kod już tyle razy, że chwytacie się za głowę i mówicie: Shoehart, ty idioto. Tyle razy go mijałeś, jak mogłeś go nie zauważyć? Ale widzicie, już trzeci raz przeszukujemy to miejsce i nie ma tego kodu. Więc nie wiem, naprawdę. Poszukam go, przerwę nagrywanie go sam poszukam, o. Jeszcze coś możemy zadzwonić?
Perhaps I should make a call.
Nie.
The number of the phone was zero one two three seven four eight zero one nine.
You have no new messages.
Nie, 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 nie.
Old messages.
Vernon, darling, it's Maman here.
Nie chcę starych, no. Dobra.
I'm on my way.
Eee, tak, tutaj skończymy ten odcinek.
I did your trousers three washes at a hundred degrees and I still won't come out.
Ja wam dziękuję wszystkim za oglądanie. No i cóż, w następnym odcinku mam nadzieję, że już znajdziemy tę kombinację i wyjdziemy z tego pomieszczenia.
It's more like cement than mayonnaise. Anyway, the ironing is done.
Dzięki za uwagę.
I hate these machines.
Cześć, na razie.
Au revoir, à dimanche.
Trzymajcie się.